Przypominam, że trwa właśnie Krakowski Festiwal Komiksu i mamy już połączenie z organizatorem, czyli z Michałem Jankowskim. Witam ciebie serdecznie.
No, witam Filipie, witam serdecznie.
E, jesteś organizatorem, jeśli się nie mylę, całego tego dzisiejszego przedsięwzięcia.
O, wiesz co, o, organizatorem to, to takie troszkę nad wyraz słowo. Wiesz, jestem na pewno jednym z pracowników organizatorów, ponieważ jestem pracownikiem Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Krakowie. Co prawda koordynatorem to na pewno, natomiast no, organizatorem to, to za duże słowo i także jestem członkiem sto, Krakowskiego Stowarzyszenia Komiksowego, który też jest współorganizatorem.
Mhm.
Także tak to wygląda.
Wszystkich zapraszamy dokładnie gdzie? W Krakowie?
Zapraszamy do Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Krakowie, a dokładnie do jej najnowszej agendy, czyli do Arteteki, takiej nowoczesnej biblioteki.
<laughs> Jasne. No jest sobota, godzina piętnasta dziesięć u mnie na zegarze. No, festiwal już trwa. Ale jeśli są, znaczy na pewno są wśród nas słuchacze z Krakowa i chcielibyśmy was, drodzy słuchacze, zachęcić, żeby wyjść z domu, właśnie wziąć udział w tym krakowskim festiwalu komiksu, to jakie zostały jeszcze atrakcje?
Mm-hmm.
Czym byś mógł zachęcić naszych miłośników komiksu?
No, myśl, myśl, myślę, że jeszcze troszkę tego zostało, także jeśli ktoś się, się zastanawia, to serdecznie zapraszamy. Jest godzina piętnasta, w związku z tym dosłownie za piętnaście, przepraszam, dwadzieścia minut rozpoczynamy mini pokaz cosplay. Myślę, że zwłaszcza panowie znajdą bardzo ciekawe panie przebrane w atrakcyjne kostiumy. W związku z tym tutaj mini cosplay jeszcze przed nami, więc to będzie dosyć fajna atrakcja. No i oczywiście zapraszam na bitwę komiksową, która rozpocznie się o godzinie osiemnastej trzydzieści. No i tutaj myślę, że ten pojedynek na pisaki będzie bardzo atrakcyjny.
Ja tak zauważyłem, że te cosplaye, cosplayowcy coraz częściej uczestniczą w różnych festiwalach i to większych, i to mniejszych. Ja tak mam przed oczami e, cały program i tak widzę, że naprawdę mnóstwo atrakcji, mnóstwo, zwłaszcza udało wam się zaprosić wielu ciekawych gości.
Tak, bardzo jesteśmy z tego zadowoleni. W tym roku podczas czwartej edycji udało nam się po raz kolejny ściągnąć gości z zagranicy. W związku z tym Stephen Collins i Uli Osterle to nasze dwie zagraniczne, nazwijmy to gwiazdki, które tak naprawdę jeszcze przed nami, bo spotkanie ze Stephenem Collinsem rozpoczyna się dziś o godzinie szesnastej.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o Uliego Osterle, no to jutro o godzinie trzynastej um, będzie można posłuchać o pracy i ogólnie o wszystkim, co Uli będzie chciał nam opowiedzieć. Dodatkowo jak najbardziej bardzo bogaty, um, nazwijmy to zestaw gości z Polski, tak?
Mhm.
Bo przed nami jeszcze będziemy mieć na pewno ciekawych gości, takich jak Krzysztof Gawronkiewicz między innymi. Będziemy mieć kilka prelekcji zwykłych, takich poświęconych różnych dziedzinom komiksu, tak? Myślę, że tutaj i prelekcje dotyczące uniwersum Marvela i coś troszkę bardziej ambitnego, czyli na przykład szpilki w stogu siana. No tak naprawdę dużo tych atrakcji i spotkań jeszcze jest. Mamy oczywiście spotkania z pozostałymi naszymi gośćmi. Myślę, że tego jest dosłownie dużo. Trzeba by było po prostu podejść, zobaczyć sobie w programie, co kogo interesuje i na pewno ktoś coś dla siebie znajdzie. Mamy Sebastiana Skrobola, Jacka Świdzińskiego.
Ja, mhm, ja tutaj właśnie wymienię.
No naprawdę jest ich dużo.
Ja tutaj wymienię, bo właśnie wspomniałeś o Krzysztofie Gawronkiewiczu, o Sebastianie Skroboli, Skrobolu. Jest jeszcze, będzie Szaweł Płóciennik, Jakub Dębski, Tomek Samojlik.
Właśnie w tym momencie trwa. W związku z tym Szaweł jak najbardziej, Paweł już w tym momencie prowadzi spotkanie. Można posłuchać, więc jeśli kogoś mam chce zaprosić na festiwal, to już raczej jest za późno. Aczkolwiek Paweł jeszcze chwilkę z nami zostanie, na pewno w strefie autografów. Będzie go można znaleźć i porozmawiać kilka słów z nim zamienić.
Ja tak przeglądając jeszcze program widzę, że oprócz spotkań, spotkań z autorami, oprócz różnych prelekcji, jak to wspomniałeś o komiksie europejskim, o komiksie amerykańskim, jest, są jeszcze pokazy filmów.
Tak. Tak. To jest bardzo fajne z uwagi na to, że współorganizatorem, a dokładnie partnerem podczas naszej tegorocznej edycji jest Instytut Francuski. Dzięki jego uprzejmości przygotowaliśmy dla naszych czytelników czy też fanów i gości pokaz filmów animowanych. To są różne tematyka, tak? Bo i mamy przede wszystkim blok dla dzieci, czyli filmy krótkometrażowe, których tak naprawdę głosu jest mało i każdy dzieciaczek będzie mógł sobie spokojnie to zobaczyć i, i się pośmiać. Czyli to jest ten blok filmów dla najmłodszych, powiedzmy trzy plus lat.
Mhm.
No i mamy troszkę ambitniejsze tytuły już przeznaczone dla dorosłych. W związku z tym myślę, że też każdy znajdzie coś dla siebie. Tych filmów jest dużo, one są udostępnione cały czas w tym momencie w naszej sali, nazwijmy ją kinowej. W związku z tym można spokojnie przyjść, położyć się wygodnie na, na, na pufach, usiąść, no i po prostu sobie oglądnąć dany tytuł.
Czyli inaczej rzecz mówiąc, jeśli wśród krakowskich miłośników komiksów są rodzice, którzy chcieliby się wybrać, to ze spokojem mogą zabrać swoje pociechy.
Dokładnie, Filip, o to chodziło. O to chodziło, ponieważ oprócz tego, że mamy jeszcze te filmy i spotkania z normalnymi dla takich normalnych maniaków i miłośników komiksu, to mamy przede wszystkim blok dla dzieciaków, czyli warsztaty komiksowe. I tutaj um, miało to tak wyglądać. Zostawiamy sobie dzieciaki na warsztaty komiksowe, a sami rodzice mogą się ewentualnie dokształcić albo zgłębić swoją wiedzę na temat komiksu, albo podczas pokazu filmów, albo sięgając do naszego, do naszej kolekcji komiksów, którą mają pod ręką. No, żeby tak naprawdę ich zaciekawić i żeby jeszcze do nas wrócili z tymi swoimi małymi pociechami.
A warsztaty komiksowe to jest taki zawsze taki tajemniczy termin, bo ja tu widzę, że e, są cztery grupy.
Hmm?
Jedną grupę poprowadzi Tomek Samojlik, Rafał Szłapa.
Tak.
A czy wiadomo, czego też będzie można nauczyć się na tych warsztatach?
Hmm.
Ja już powiem może, Filipie, troszkę od siebie, bo miałem przyjemność już poprowadzić dzisiaj warsztaty pierwsze.
Mhm.
Ja na swoich warsztatach skupiłem się przede wszystkim na podstawach części składowych komiksu. Czyli chciałbym dzieciakom wytłumaczyć, z czego zbudowany jest komiks, co to są kadry, co to są plansze, co to są dymki i sposób narracji w komiksie, czyli rodzaje dymków, jakie mamy dymki. I tutaj dzieciaki po prostu popisają się fenomenalną znajomością i też twórczością, bo wymyślają przeróżnego rodzaju dymki komiksowe, co jest dosyć dla nich ciekawe. I oczywiście potem wspólnie tworzymy własnego superbohatera, nadajemy mu odpowiednie cechy i wyglądu, i charakteru, supermoce, no i oczywiście strój. Razem wszystko to nadzorujemy przez zawodowego rysownika. W związku z tym jest kupa śmiechu, dużo zabawy. Byłem, miałem też przyjemność uczestniczyć w warsztatach Rafała Szłapy. W związku z tym Rafał tutaj także tworzy własne, nazwijmy to już komiksy z młodymi twórcami, którzy dopiero by chcieli zacząć. W związku z tym te dwa zbadałem. Jak to robi Tomek Samojlik? No z ciekawości zapraszam wszystkich jutro, bo sam jestem ciekawy, a wiem, że Tomek jest bardzo, bardzo dobry akurat w warsztatach komiksowych, także gorąco zapraszam.
No Tomek to jest już ikona chodząca komiksu dla dzieci polskiego, polskiego komiksu dla dzieci, jutro o godzinie dziesiątej. Zapraszacie.
Dokładnie tak. Za nami już spotkanie z Tomkiem, w związku z tym kto chciał porozmawiać bliżej i się przyjrzeć jego pracy, zgłębić wiedzę na temat jego warsztatu, jak on pracuje, co wymyśla, to już niestety za nami. Natomiast warsztaty komiksowe jeszcze przed nami są to jutro, więc zapraszam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie.
Jeśli chodzi o taką zabawę z formą komiksu, to ja zawsze lubię obserwować dzieciaki w trakcie ich pracy, ponieważ czasem niektórzy potrafią zaskoczyć taką bogatą wyobraźnią, że stworzą zupełnie jakiś nowy środek artystyczny, którym wielu, wielu mądrych ludzi mogłoby siedzieć całe życie i by nie wymyśleć, także to jest zawsze po prostu taka moja prywata, że dosyć ciekawe doznania. <laughs> Jeśli chodzi i warto, warto tworzyć takie warsztaty dla dzieciaków po prostu.
Dokładnie, warsztaty są straszne. Wiesz, to bardzo wdzięczny temat, bo po dzieciach od razu widać zainteresowanie i jeśli się ich zainteresuje odpowiednio, to one się odwdzięczają uwagą i, i jakby biorą taki niebierny, a czynny udział w warsztatach. W związku z tym faktycznie pomysłów mają strasznie dużo. Dzisiaj chyba najciekawszym był stworzenie superbohatera, który był zezowatym Pinokiem, który <laughs> dźgał swoich wrogów za pomocą nosa. No ale żeby dźgać nosem, no to musiał kłamać, w związku z tym sobie wyobrażacie, jaki siedmiolatek mógł mieć pomysł, żeby coś takiego wymyśleć. No ale to są właśnie te perełki, które, które sprawiają, że te warsztaty dla prowadzących i, i, i przede wszystkim dla dzieci są zabawne i, i są kupą śmiechu i, i dobrą zabawą.
Nieodzownym, to, nieodzowną częścią każdego festiwalu są również wystawy.
Tak.
I nie, oczywiście nie mogło u nas ich zabraknąć, a z uwagi na to, że mamy na miejscu Instytut Francuski, nie mogliśmy też poprosić Instytutu o pomoc. W związku z tym w tym roku tak naprawdę mm, dzięki delegaturze Walonii Brukseli przygotowaliśmy mm, wystawę, albo ściągnęliśmy wystawę, która tak naprawdę była już, e, gościła już na pozostałych e, polskich festiwalach, czyli mam na myśli tutaj Warszawę i mm, Łódź. To były te okładki e, magazynu Spirou. W związku z tym mieli, mamy ją przyjemność gościć u nas e, i to jest ta pierwsza wystawa. Natomiast jeśli chodzi o drugą, to przygotowaliśmy już ją z Instytutem Francuskim i tutaj dotyczy to Fluide Glacial, czyli czasopisma komiksowego, które do tej pory ukazuje się e, we Francji. Przygotowaliśmy troszkę oryginalnych e, czasopism. E, Będzie można je zobaczyć u nas, czyli te obydwie wystawy e, na Krakowskim Festiwalu Komiksu e, się znajdują.
Jak długo będzie można odwiedzić tę wystawę? Ponieważ domyślam się, że niektórzy, którzy słyszą naszą rozmowę, to chcieliby je przejrzeć, zobaczyć, ale dzisiaj akurat nie mają czasu z różnych powodów.
Tak.
Czy te wystawy będą, będą widnieć?
Rozumiem. Pogoda nie sprzyja niestety, w Krakowie pada i to brzydko, to bardzo.
W Poznaniu też. <laughs>
Także jest nam niezmiernie akurat przykro z tego powodu. Natomiast zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Przez około miesiąc czasu będzie można tą wystawę jeszcze u nas obejrzeć, zarówno jedną, jak i drugą. Także wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy. Nie tylko osoby, które interesują się komiksem, ale osoby, które interesują się ilustracją jak najbardziej, bo, bo można zobaczyć naprawdę przegląd fajnych prac i to ładny kawałek czasu w tym się mieści, także myślę, że to będzie dosyć ciekawe.
Mamy jeszcze na zakończenie takie dosyć trudne pytanie, ponieważ jest to czwarty Krakowski Festiwal Komiksu i czy przez pryzmat poprzednich trzech edycji ta czwarta odsłona się czymś wyróżnia?
No, śmiało. Myślę, że przede wszystkim jeśli trzymasz przed sobą program, to widzisz, że on jest najbardziej rozbudowanym programem z wszystkich naszych pozostałych edycji, które przygotowaliśmy.
Mhm.
Bardzo zbliżona była druga edycja, kiedy też gościliśmy naszych gości z zagranicy. No natomiast w tym roku mamy przede wszystkim bardzo bogaty program i uważam na razie z perspektywy, chociaż jestem jeszcze na gorąco, że jest to chyba najbardziej bogata um, odsłona Krakowskiego Festiwalu Komiksu. Właśnie czwarta. Mam nadzieję, że może nie najbardziej, bo piąta i szósta i siódma i dziesiąta będzie jeszcze lepsze. No ale, ale faktycznie festiwal się rozwija. Ta czwarta, najbogatszy program, bardzo dużo gości. Przede wszystkim bardzo bogaty program dla dzieciaków i dorosłych. Um, fajne są te filmy, strasznie się z nich cieszę. W związku z tym, um, no, nawiązując i wracając do twojego pytania, czwarta jest chyba naj, najbardziej taka mm, rozbudowana.
A czy pomimo złej pogody, do której przyznałeś, że teraz trwa, panuje w Krakowie, to jaka jest frekwencja?
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony frekwencją. Jednak festiwale, które są stricte nastawione na komiksowo, albo na komiksu, albo na jakikolwiek jeden temat, no, mogą przyciągnąć tylko osoby, które się tym zainteresują, prawda?
Mhm.
Czy festiwal w Łodzi, no mamy tam jeszcze sąsiaduje z grami, w związku z tym gry bardzo dużo przyciągają innych osób.
Oczywiście.
Targi komiksu w Warszawie, no mamy targi książki, w związku z tym no, ta frekwencja jest ciężka do określenia, bo tam non-stop się ludzie przewijają. U nas no, przez moment było czarno, ciężko było znaleźć miejsce, gościmy Dema u siebie tradycyjnie, a jak wiecie, Dem jest bardzo popularną osobą, także powiem szczerze, że w pewnym momencie już po prostu zabrakło miejsc. A pozostała frekwencja? A to już trzeba pytać naszych gości, czy byli zadowoleni. Ja myślę, że nikt nie siedział sam, a wręcz przeciwnie, znalazł grono odbiorców, którego słuchało i ciekawych rzeczy się od nich dowiedziało. Warsztaty, bardzo dużo dzieciaków, bardzo dużo roześmianych dzieciaków. Um, a co dalej? No mam nadzieję, że na bitwie komiksowej będzie jeszcze więcej osób, a przy mini pokazie cosplay um, no też, też tych gości będzie, będzie dużo.
Czyli jeszcze raz przypomnijmy, gdzie, gdzie, gdzie odbywa się czwarty Krakowski Festiwal Komiksu.
Krakowski Festiwal Komiksu odbywa się w nowej agendzie, czyli w Artetece Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Krakowie na ulicy Rajskiej. E, Łatwo nas jest zobaczyć, bo Biblioteka na Rajskiej to tak naprawdę jeden budynek, strasznie olbrzymi. A obok, naprzeciwko dokładnie e, mieścimy się my, przeszklony budynek nowoczesny. Zapraszamy. Jeśli ktoś nie chce koniecznie pobawić się w komiks, to może sobie pograć jeszcze w gry komputerowe, PlayStation, pograć w gry planszowe, skorzystać z komputera. Tak naprawdę może sobie też odpocząć. A ten komiks może akurat go zaciekawi. Zapraszam serdecznie.
Bo ja tutaj widzę, że w nawiasie jest dopiska wejście od ulicy Szujskiego i to tak brzmi, jakby to wejście było niczym jakiś labirynt skomplikowany, że trzeba to znaleźć.
Tak. Może to tak faktycznie, Filipie, brzmi, bo mm, gdybyśmy przeszli tak naprawdę od ulicy Rajskiej, na której się zajmujemy, to znajdowalibyśmy się w budynku Małopolskiego Ogrodu Sztuki. Ten sam budynek, ale trzeba by było troszkę błądzić i znaleźć wejście od dołu, jakimiś korytarzami. A tak jak wejdziemy od ulicy Szujskiego, to po prostu bezpośrednio wchodzimy do Arteteki. Nie musimy błądzić, od razu znajdziemy osobę, która maluje u nas obrazy na żywo, od razu znajdziemy yy, załogę cosplayowców ze Star Warsów, którzy do siebie strzelają, także myślę, że będzie nas łatwo znaleźć.
Mam nadzieję, że nie ma żadnych nieprzewidzianych okoliczności, że nie wiem, wdarło się jakieś dzikie zwierzę, że sufit się zawalił. Wszystko idzie zgodnie z planem, nie ma żadnej obsuwy.
Ja jestem taki przygotowany. Oczywiście, jak się domyślacie, podczas organizacji festiwali zawsze się znajdują jakieś małe obsuwy, ale te obsuwy wynikają tylko i wyłącznie z tego, że na przykład dzieciaki troszkę dłużej chciały porysować. Nie ma sensu ich troszkę od tego odrywać. Te obsuwy są może kilkunastominutowe, ale tak to wszystko ładnie postaramy się dalej dograć, żebyśmy się zmieścili w tym czasie, który jest przewidziany. Na, na tą chwilę żadnych takich strasznych zwierząt u nas nie było, ale kto wie, może akurat nie coś się stanie. No to wtedy zdam oczywiście relację na żywo.
Trzymam oczywiście kciuki, żeby nic <clears throat> takiego złego się nie przytrafiło. Wszystkich słuchaczy z Krakowa zapraszamy na czwarty Krakowski Festiwal Komiksu. Dziękuję Ci, Michale, za poświęcony czas.
Ja również bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich oczywiście.
Moim gościem...
I zapraszam do Krakowa.
Zapraszamy. Moim gościem z organizatorem Krakowskiego Festiwalu Komiksu był Michał Jankowski. W trakcie tego festiwalu premierę ma komiks Gigantyczna Broda, która była złem. Do tego, do tego komiksu właśnie za chwileczkę przejdę, tylko na początku, zanim, do, zanim to nastąpi, Olga puści wam kolejny kawałek.